Siemanko, z tej strony Brawo Jasiu i dzisiaj zaprezentuję Wam, jak wgrać mapę mm, do Minecrafta. Na początku, nie, nie to, nie to. Wchodzicie w internet i szukacie sobie jakiejś mapy. Ja najczęściej pobieram od innych graczy z YouTube'a, ale to już nieważne. Mm, więc ja sobie ściągnąłem Biomeboxa. Otwieramy folder skompresowany. Wyciągamy tego, ten drugi folder, który będzie w tym, na pulpit. Wchodzicie w start, uruchom, piszecie procent, app, data procent, wciskacie OK, folder Minecraft, saves i tu dajecie folder. Potem wchodzicie w Minecrafta. Trwa instalacja modów. Ja mam Minecrafta Basic, nie wiem jak wy. Możecie mieć premium albo Pirata S P. Nie wiem, to już wasza sprawa. Mm. Włączamy single player. I macie nazwę tego, tego, tej mapy. No. Ja jestem na tej mapie. To jest mapa parkour. Że jeżeli chcecie wiedzieć, skąd ja ją ściągnąłem, w opisie podam link na kanał. Od jakiego youtubera ja go, go ściągnąłem. Naprawdę się nie da niszczyć. No, to to już praktycznie jest koniec. Pa.